Szczerze?
W Złotowie
Nie.
Nie wiem, czy jest w Złotowie takie miejsce.
W pierwszej chwili złotowianie wydają się być zaskoczeni naszym pytaniem, co świadczy o tym, że wiedza na temat tego, gdzie mogą zwrócić się o pomoc osoby dotknięte przemocą lub alkoholizmem, nie jest zbyt powszechna. Choć nie jest tak źle. Po dłuższym zastanowieniu sypią się pomysły.
Zapraszamy do harcerstwa.
Niebieska linia, coś w tym stylu, jest plakat na ten temat, także pod tym numerem mi się wydaje, że śmiało można by dzwonić w takiej sytuacji.
Jest biuro samopomocy.
Nie wiem, czy obecnie, aczkolwiek wcześniej był też dom pomocy osobom uzależnionym oraz osobom współuzależnionym.
Pomysłów, jak widać, jest kilka. Niestety nie zawsze osoby, które taki problem bezpośrednio dotyka, wiedzą, do kogo się zwrócić. Pomoc rodzinom dotkniętym alkoholizmem lub przemocą wymaga nierzadko zaangażowania kilku specjalistów. Miejsce, które ma stwarzać takie możliwości, zamierza w Złotowie powołać burmistrz.
Trzeba im takiej przystani, miejsca, gdzie można by było poprowadzić rozmowy z osobami dotkniętymi jakimś problemem. Osoby, które potrzebują kontaktu z psychologiem, z mediatorem, gdzie będą możliwe spotkania spokojne grup wsparcia osób, których znają tego typu problemy.
A skala problemu jest duża. W samym tylko 2015 roku przez 8 miesięcy złotowscy policjanci założyli niebieskie karty 97 rodzinom. Za każdą z tych liczb kryje się osobista tragedia.
Podejmowanie w ramach interwencji kryzysowej działań na rzecz osób i rodzin znajdujących się w sytuacjach trudnych na pewno znajdzie uzasadnienie. Stworzenie miejsca, gdzie osoby te mogłyby skorzystać z pomocy specjalisty czy terapeuty, na pewno przyniesie wymierne korzyści i inicjatywa ta jest na pewno słuszna.
Pozostaje tylko mieć nadzieję, że punkt interwencji kryzysowej będzie miejscem, w którym będzie można znaleźć rzeczywistą pomoc. Mieścić się on będzie w jednym z pomieszczeń po Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej przy ulicy Grochowskiego w Złotowie.